Siemano, Mateusz Stachurski, Global Sport Academy, kolejny materiał szkoleniowy. Tym razem zobrazujemy, jak w prawidłowy sposób rozgrzać rotatory, czyli dokładnie rotatory mięśni naramiennych, przed rozpoczęciem treningu górnych części ciała. Ważną kwestią, można powiedzieć, w tym ćwiczeniu jest jakby odchodzenie od stereotypowych ćwiczeń, które znamy z atlasów treningu siłowego z lat 80., 90. Mowa tutaj o ćwiczeniach takich, o ćwiczeniach takich. Czemu? Zaraz sobie opowiemy. Na chwilę obecną przedstawię mechanikę tego ruchu. Ćwiczenie w najprostszy możliwy sposób nazywa się śrubokręt, po prostu i tak to powinniśmy interpretować. Mamy Asię, która leży sobie na macie. Można powiedzieć, że ma dogodną dla siebie pozycję. Ustawiamy teraz jej prawą rękę do góry, czyli dokładnie idziemy nad wysokość stawu ramiennego. Nadgarstek, łokieć, bark, wszystko w jednej linii. Bierzemy sobie ketla. Można powiedzieć, że trzymamy go lekko w klinie, tak żeby dupka opierała nam się na przedramieniu. Mamy oczywiście pełny chwyt, żeby ketl nie zrotował nam się w żadną z możliwych stron. Dla lepszego napięcia tonicznego możemy jeszcze w tym ćwiczeniu unieść sobie nogi do wysokości kąta prostego i ustawić na przykład roller pomiędzy udami. Wówczas, gdy bardzo mocno ściśniemy te nogi, będziemy lepiej pracować w obrębie tułowia. My na chwilę obecną zrobimy sobie najprostszą, zeskalowaną wersję tego ćwiczenia, tak żeby tutaj można powiedzieć, ten aparat ruchu jakby w górnej części ciała odgrywał kluczową rolę. Co robimy? Wysuńmy sobie Asia bark mocno do protrakcji, żeby zaznaczyć, jak tego ćwiczenia nie powinniśmy wykonywać. Nie może być sytuacja, w której łopatka jest w przednim pochyleniu. My musimy w tym ćwiczeniu zwrócić uwagę na tak zwany ruch kokontracyjny, czyli zaktywizowanie mięśni antagonistycznych i synergistycznych w jednym ruchu. Więc ściągamy maksymalnie łopatkę. W tym momencie głowa kości ramiennej centralizuje nam się w swojej panewce i wykonujemy ruchy rotacji wewnętrznej i zewnętrznej, mając na uwadze, że głowa kości ramiennej jest stabilnie ukierunkowana w swoim prawidłowym miejscu. Spokojnie, aktywacyjnie, rozgrzewkowo możemy sobie wykonać 12-15 powtórzeń w dwóch seriach przed jakimiś ciężkimi presami. To nam spokojnie da fajny punkt odniesienia do treningu. Jeżeli będziemy na wyższym poziomie zaawansowania treningowego, możemy to ćwiczenie sobie utrudnić i ustawić sobie ketla tak, żeby był dupką do góry.
Zobaczcie, że układ nerwowy u Asi tu już zaczyna pracować zdecydowanie mocniej. Ta ręka się lekko telepie, musimy się bardziej skupić. Nadgarstek jest dużo mocniej usztywniony i wówczas wykonujemy dokładnie ten sam ruch, ale mając na uwadze świadomość tego, że łopatka musi być mocno wklejona na swoje miejsce. Ćwiczenie proste, ale dające naprawdę bardzo fajny bodziec i dla układu mięśniowego, i dla układu nerwowego. Oczywiście ciężar optymalizujemy na około 13-15 powtórzeń, tak żeby po prostu móc adekwatnie rozgrzać tą grupę mięśniową.